Toskania nie leży w Lubuskiem, nie leży w Małopolsce, nie leży na Roztoczu ani na Dolnym Śląsku. Toskania leży we Włoszech, w samym sercu Włoch. To najbardziej ikoniczny, najlepiej rozpoznawalny region włoski. Jeśli chodzi o wina, również mamy tutaj przede wszystkim Królestwo Sangiovese, ale mamy też Super Toskany, mamy wspaniałe wina białe na wybrzeżu. O tym wszystkim opowiem w dzisiejszym odcinku. Zaczynamy od wina białego. Toskania jest kojarzona przede wszystkim z czerwienią, ale ma swoje cudowne białe strony. Jedną z nich jest Vermentino. Vermentino, odmiana popularna na Sardynii, w ogóle w całym basenie Morza Śródziemnego, bo również we Francji pod nazwą Rolle, również w Ligurii, gdzie znana jest jako Pigato, ale od co najmniej kilkunastu lat święci triumfy na wybrzeżu Toskanii. Pamiętajmy, że Toskania również dotyka morza w takich regionach jak Maremma, jak Bolgheri. To są miejsca, w których Vermentino czuje się bardzo dobrze. Dlaczego te nadmorskie tereny? Ano bo jest to odmiana, która w cudowny sposób przekazuje właśnie takie morskie, czasem plażowe, wodorostowe aromaty, które bywają przyjemne, zwłaszcza jeżeli mamy gorące lato. Ale szczep generalnie bardzo przyjazny jedzeniu, dobry na aperitif. Zobaczymy, jak to nasze Il Noccio Vermentino z Toskanii, z winiarni Ravazzi sprawdzi się o innej niż lato porze roku. No, trudno pomylić to wino z jakimkolwiek innym szczepem. Zapach właśnie morski, zapach mokrych wodorostów, zapach plaży, takiego mokrego piasku, który pamiętacie na pewno z wakacji. To wszystko tutaj jest, ale też dużo ziół, trochę cytrusów, bardzo świeże, bardzo przyjemne, jeśli chodzi o zapachy. A w ustach mineralność, doskonała kwasowość, mnóstwo ziół, wino, które od razu przywodzi na myśl jakiś letni grill, ryby z rusztu, fajne sałaty, zimne wędliny, to wszystko z tym winem, łącznie z owocami morza, będzie bardzo dobrze pasowało. Pamiętajcie, biała Toskania jest również niezmiernie, niezmiernie ciekawa. Nie ma bardziej znanej włoskiej czerwonej odmiany niż Sangiovese i nie ma chyba bardziej znanego toskańskiego wina niż Chianti. Ważne, żeby dodawać przy tym konkretnie winie słówko classico. Jaka jest różnica?
Chianti Classico to ta najbardziej klasyczna, historyczna część regionu Chianti, leżąca między Florencją a Sieną. Tam na wzgórzach powstają wina najbardziej godne uwagi, a w ciągu ostatnich 20 lat winiarze zrobili tam gigantyczny postęp i rzeczywiście dziś Chianti Classico należy do toskańskiej, w ogóle włoskiej czołówki. Mówię o tym dlatego, że mnóstwo jest w samej Toskanii win, które noszą nazwę po prostu Chianti albo noszą nazwę satelickich apelacji, takich jak Chianti Rufina, Chianti Montespertoli czy Colli Arentini. Natomiast my koncentrujemy się na Chianti Classico, tym najbardziej klasycznym z Chianti. Zawsze będzie tutaj królowało Sangiovese, to jest najważniejsza odmiana tej apelacji. Musi być go co najmniej 85% w winie. Pozostałe odmiany to albo odmiany lokalne, takie jak Mammolo czy Colorino, albo odmiany międzynarodowe, takie jak Cabernet Sauvignon, Merlot, czasem nawet Syrah. Villa Trasqua Chianti Classico z bieżącego rocznika dla tej winiarni 2020, więc wino już całkiem przyjemnie dojrzałe. Zobaczymy, jak zachowuje się w kieliszku. No mam to, co w Chianti lubię najbardziej, czyli zapach takich soczystych, chrupkich czereśni. Bardzo świeży, lekko tylko podkręcony beczką. To bardzo ważne, że w ostatnich latach producenci Chianti Classico bardzo poluzowali, jeśli chodzi o używanie nowej beczki. Jest jej coraz mniej na rzecz aromatów, przede wszystkim owocu, ale też terroir, czyli tego siedliska, z którego pochodzi wino. Na podniebieniu dwie bardzo charakterystyczne cechy Chianti. Oprócz tych cudownych, owocowych, czereśniowo-wiśniowych aromatów mamy przede wszystkim dużo tanin i mamy wysoką kwasowość. Chianti Classico zawsze będzie winem do jedzenia. Trudno jest popijać to wino tak sobie, jeżeli nie mamy niczego na talerzu. To jest wino, które lubi konkret, lubi kuchnię typowo toskańską. Niech to będzie no, dla miłośników mięsa oczywiście bistecca fiorentina, czyli taki najbardziej typowy stek, bardzo grubo krojony z wołowy, albo jeżeli wolicie wersję wegetariańską, to wino, zwłaszcza właśnie zwykłe Chianti Classico bez użycia nadmiernej beczki, świetnie sprawdzi się z taką zimową potrawą jak ribollita. To jest taka gęsta zupa z kapusty, fasoli, chleba, która doskonale będzie się komponowała z tym winem. Generalnie Chianti Classico to bardzo uniwersalne wino i jeżeli lubicie kuchnię mięsną, to do większości potraw właśnie z mięsa Chianti Classico będzie pasowało, ale to jest wino, które w ogóle lubi jedzenie, także nie bójcie się go używać przy stole.
Montalcino. Niewielkie miasteczko, żeby przejść od jednej do drugiej bramy zamykającej to miasto, wystarczy 5, może 7 minut, w zależności od tego, jak szybko idziemy. Leży 40 km na południe od Sieny i jest stolicą najsłynniejszej chyba toskańskiej apelacji Brunello di Montalcino. Brunello to nic innego jak inna nazwa Sangiovese. To jest w ogóle szczep, który w samej Toskanii ma bardzo wiele różnych nazw, między innymi Morellino, między innymi Prugnolo, między innymi Brunello właśnie. Różnica między Montalcino a Chianti Classico, o którym mówiłem przed chwilą, jest taka, że oprócz tego, że to zupełnie dwa różne terytoria, w Montalcino można robić wina wyłącznie w 100% ze szczepu Sangiovese, a właściwie jego klonu, który nazywa się Brunello. To najsłynniejsze wino to właśnie Brunello di Montalcino. Wino w ostatnich latach bardzo drogie, bardzo modne. Ja mam dla Was propozycję nieco tańszą, ekonomiczną, a niezwykle użyteczną. Rosso di Montalcino. Wino nazywane czasem młodszym bratem Brunello, robione z taką ideą, żeby szybciej pojawiło się na rynku, ale w związku z tym nie trzeba czekać na nie tak jak na Brunello kilka czy kilkanaście lat. Można je pić właściwie w chwili, kiedy pojawia się w sklepach. My mamy Rosso di Montalcino z Bartoli Giusti, rocznik 22, bardzo ciepły, bardzo suchy rocznik. Sam jestem ciekaw, jak wypadł w tej apelacji. Mnóstwo, mnóstwo zapachu przede wszystkim. Oprócz tych czereśni, o których wspominałem przy Chianti Classico, mamy tutaj nuty kwiatowe, mamy tutaj nuty ściółki leśnej, bardzo bogaty, jak na tak wydawałoby się proste wino, nos, mnóstwo kapitalnych aromatów. Właściwie można byłoby je wąchać godzinami. Trochę nut korzennych też. No a w ustach wino szczodre, bogate, ale jednocześnie niezbyt skomplikowane, bazujące przede wszystkim na owocu, na świeżości, na dobrej kwasowości. Znowu wielki przyjaciel jedzenia, potraw, o których wspominałem przy Chianti Classico, Sangiovese po prostu lubi tego typu jedzenie, ale to jest wino na tyle już łagodne, o nieco bardziej zaokrąglonych garbnikach, nieco bardziej wyrównanej kwasowości, że jeżeli uprzecie się i naprawdę nie chcecie jeść, możecie wypić kieliszek tego wina po prostu bez niczego.
Sangiovese, Colorino, Mammolo, Ciliegiolo to są wszystko lokalne szczepy, które są bardzo chętnie używane przez włoskich producentów w Toskanii, ale Włosi nie byliby sobą, gdyby nie zbuntowali się w pewnym momencie przeciwko temu lokalnemu dyktatowi i nie zaczęli eksperymentować z odmianami międzynarodowymi. Najpierw stwarzało to mnóstwo problemów, dlatego że wina były świetne, ale właściwie nie było na nie nazwy, nie było na nie ram prawnych, w związku z tym były sprzedawane jako wina stołowe. No ale wina stołowe, które ten termin przynależy do kategorii najtańszych, najbardziej prostych win, kompletnie do tego nie pasował. Bardzo szybko angielscy i amerykańscy krytycy winiarscy zaczęli nazywać te wina super Toskanami. Dzisiaj może trochę na wyrost super Toskanami zwykło się określać wszystkie wina, gdzie używa się w Toskanii szczepów międzynarodowych. Uważam, że ta nazwa powinna przynależeć tylko tym rzeczywiście największym, ikonicznym winom, ale okej, zostawmy to. Miejscem, w którym doskonale te szczepy, takie jak Merlot, Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc, czują się naprawdę bardzo dobrze, jest wybrzeże. Taką ikoniczną strefą jest Bolgheri, ale tam wina potrafią być koszmarnie, koszmarnie drogie. Tuż obok Bolgheri na południu mamy strefę, która nazywa się Val di Cornia i Suvereto i tam powstaje wino właśnie to w winiarni Petra, które nazywa się Hebo i jest dokładnie właśnie kupażem szczepów międzynarodowych, czyli Merlot, Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc, ale z dodatkiem Sangiovese. Bardzo jestem ciekaw, jak to wino wypada. Rocznik 22. Znowu ono jest oznaczone po prostu jako Toscana Rosso, bez tych nazw apelacji, o których przed sekundą powiedziałem. No i jesteśmy w zupełnie innej bajce niż w przypadku Rosso di Montalcino czy Chianti Classico. Tutaj mamy wino bardzo szczodre, bardzo takie pełne, miękkie aromaty porzeczki, aromaty dojrzałych, ciemnych owoców, jeżyn, ściółki leśnej. Dzieje się tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo. Bardzo delikatne użycie dębu. Tutaj beczka występuje nie w nadmiarze, więc nie mamy takiego przeładowania dębowego, jak często w winach tego typu potrafi być. No ale w ustach ono jest na wskroś toskańskie. Mimo tych trzech międzynarodowych odmian mam wrażenie, że dominuje tutaj aromatycznie jednak Sangiovese. Znowu wychodzą te nasze cudowne czereśnie, wiśnie. One są oczywiście obudowane innymi owocami, czuć więcej kabernetowych tanin, tych pirazyn, które są typowe dla tej odmiany, trochę nut ziołowych, trochę nut liściastych. To wszystko tutaj jest. Wino jest bardzo szczodre, bogate, ono jest pewnie dość mocne, 14% alkoholu, więc koniecznie do tego jedzcie. Znowu kuchnia toskańska, ale tak jak międzynarodowe jest to wino, możecie jeść tutaj w zasadzie wszystkie potrawy, które będą pasowały do win o dobrze zaznaczonej kwasowości, o wysokiej taninie, wreszcie win szczodrych, bogatych, dość mocnych. Przydadzą się tutaj w związku z tym proteiny, może być to mięso albo ekwiwalenty wegańskie czy wegetariańskie, soczewica, dobrze zgrillowany bakłażan. To są wszystko rzeczy, które będą do tego wina doskonale pasowały. Fermentino, Chianti Classico, Rosso di Montalcino i Super Toscan z okolic Suvereto. To zaledwie namiastka Toskanii, ale myślę, że porozmawialiśmy dzisiaj o tym, co w Toskanii najważniejsze. Przede wszystkim o odmianie Sangiovese, która definitywnie w tym regionie króluje, ale też w różnych wersjach, w różnych siedliskach. Nigdy to Sangiovese się nie nudzi. Zupełnie inaczej smakuje na wybrzeżu, w towarzystwie szczepów międzynarodowych, zupełnie inaczej w Chianti Classico, w swoim niemalże mateczniku, jeszcze inaczej na południu w Montalcino. No i wreszcie Fermentino, białe, modne, wspaniałe wino z wybrzeża. Jest jeszcze Vernaccia di San Gimignano, są wina z Doliny Arno, jest Rufina, jest naprawdę całe mnóstwo win, których warto spróbować. Pamiętajcie wszakże, że Toskania to wina przyjazne jedzeniu i wina, które nigdy wam się nie znudzą.